Anna Kaca Mgła. Za mym oknem, wcześnie rano, komuś mleko się rozlało. I tak myślę dziwna sprawa żadna kropla w dół nie spada. Może jednak to nie mleko? Może śnieg przypruszył nieco? Nie ma liści, karuzeli? Ja chcę słońca, nie chcę bieli. Mamo, mamo popatrz w szybę! Znikły barwy, mamy zimę? Biel rozlała się po świecie. Co się dzieje? Może wiecie? Za twym oknem, mój mądralo, mleko w dzbanku pozostało. Mgła swój płaszczyk rozłożyła. W bieli mgła kolory skryła. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Żebka: Dzięki, że jesteś. I do usłyszenia.